Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild i witam Was w czwartym z pięciu odcinków, jakim składem rozpocząć FIFA 21. Tym razem przemierzamy do Włoch, do Serie A, gdzie spróbujemy tutaj pokazać, a raczej spróbuję pokazać trzy potencjalne składy słabszy, ale na taki początek, sam początek. Pierwsze wzmocnienie, czyli drugi skład i jaki skład uważam za najlepszy składzik Serie A do pierwszego FUT Champions. Zaczynam od pierwszego składziku, mamy tutaj ocenę 79 i zaczynamy oczywiście jak zawsze standardowo od bramkarza, gdzie umieściliśmy Albańczyka Strakoszę, 1,93 m wzrostu, wysoki, bardzo dobrze tutaj jest zbudowany będzie bramkarz z dobrym refleksem 88, z dobrą pozycją 81 i z dobrym divingiem 86. Myślę, że tutaj jak najbardziej na sam początek Strakosza będzie robił robotę. Od prawej strony mamy zawodnika Romy, Bruno Peres, 88 tempa, 76 driblingu, 71 fizyczności. Myślę, że ta karta da sobie radę spokojnie na początek, a w następnych składach pokażę może jakąś inną odsłonę prawej obrony, zobaczycie. Ale nie, no tak naprawdę Bruno Peres będzie tutaj jednym z najlepszych prawych obrońców, dlatego że dużego wyboru niestety nie ma. Środkowy obrońca numer 1, czyli Jeison Murillo, były zawodnik takiego klubu jak FC Barcelona, nawet przez chwilę dziwny transfer, ale nawet właśnie przez chwilę był w Barcelonie, były gracz też w Walencji. 74 tempa, 79 fizyki, 76 defa, no ocena 77, tutaj nie ma co dużo mówić, no na powiedzmy na tą ocenę 77 dobry zawodnik, solidny, żeby tutaj na początku trzymał tą linię defensywy, a jego kolegą będzie Nkulu, zawodnik pochodzący z Kamerunu, z Torino. 70 tempa, 70 driblingu, więc dobre wyprowadzenie piłki, 64 w podaniach, więc też te podania powinny być w miarę celne. Do tego jest, z tego co też kojarzę, jest dość wysokim zawodnikiem, 82 defa, 73 fizyczności, więc tutaj powinni tworzyć dobrą parę stoperów z Murillo na sam początek. Na lewej obronie umieściliśmy nieświecącego co prawda, ale nadal dającego sobie, myślę, radę na początku gry Mario Ruiego z Portugalczyka z Napoli. 82 tempa, 73 defa, 67 fizyki, z dobrym driblingiem 79 i z dobrym podaniem. Myślę, że tutaj na sam początek da radę. Jeżeli przejdziemy do defensywnej pomocy, pierwszym defensywnym pomocnikiem jest nowy nabytek Milanu z Bresci przychodzi Sandro Tonali, 80 tempa, 76 driblingu, 72 defa, 76 fizyczności, 78 podania. Sugeruje, że ta karta będzie bardzo dobra na sam początek gry. Zobaczymy, jak będzie z jej grywalnością już w samej grze, aczkolwiek statystyki jak na ten overall robią na pewno wrażenie. Zobaczymy, co pokaże Sandro już w grze. Jego kolegą będzie zawodnik pochodzący z Francji, zawodnik Juventusu, czyli Rabiot. Spadł mu chyba overall o 2, bodajże miał 83, teraz 81, ale statystyki ma wszystkie ponad 70, więc tutaj jak najbardziej Rabiot da sobie radę na początku, tym bardziej, że Rabiot jest oczywiście wysoki. Tutaj nie mam teraz wzrostu aktualnego, ale to jest bodajże 1,90 m ponad, więc myślę, że sobie tutaj spokojnie da radę. Przed nimi będzie Bernardeschi, 80 overalla, Włoch z Juventusu, 80 tempa. No gdyby dostał kartę na prawe skrzydło, myślę, że byłby troszkę w późniejszym etapie mniej grywalny przez to tempo 80, ale że to jest ofensywny pomocnik, bo Juventus w poprzednim sezonie grał raczej bez skrzydeł pod zawodzą Sarriego, dlatego dostał kartę na ofensywnego pomocnika i dzięki temu Bernardeschi będzie bardziej grywalny i my również go umieściliśmy w pierwszym składziku z Serie A. Na prawej stronie mamy Hateboera, dobry sezon Atalanty, zwieńczony dobrą kartą też dla Hateboera. No, ktoś by powiedział, że mógł być ten overall jeszcze lepszy, no, aczkolwiek jest jaki jest, 78 oceny, 83 tempa, 76 defa, 76 fizyczności. Jak najbardziej na sam początek tutaj poradzi sobie pohasać na prawym skrzydle. Na lewej stronie mamy nieco szybszego Gervinho, 90 tempa, 79 driblingu, dobry strzał, dobre podanie. Myślę, że tutaj będzie chciał pokręcić trochę swoich rywali. Wrócił z Chin do Parmy, rozegrał dobry w miarę sezon. Czy otrzymał dobrą kartę, to się okaże, ale overall mógł być jeszcze troszkę lepszy, na przykład taki koło 80 już robiłoby to na pewno większe wrażenie. Natomiast na ataku mamy Wiktora Osimhena, nowy nabytek Napoli, przychodzący z Lille, Nigeryjczyk, dobre tempo, dobry wzrost, około 1,90 m, dobry dribbling, jest takim dryblasem właśnie wysokim, dobrze zbudowanym, więc fizyczne pojedynki też powinien sobie w miarę radzić z obrońcami i myślę, że ta karta będzie po prostu dobra, szczególnie na początek gry. Tak wyglądał pierwszy składzik, a my już meldujemy się na drugi składzik. 82 ocena, więc tak tradycyjnie można powiedzieć, że 79, 82 bardzo podobnie lecimy do przodu. I co my tu mamy? Na bramce mamy Gigio Donnarummę, 1,96 m, świetny diving, świetny refleks i świetne pozycjonowanie. Sugeruje, że będzie dużo lepszy niż Strakosza, ale wiecie, to jest FIFA, to jest bramkarz. Tutaj bramkarze w No czasem Butland, któryś tam z FIFA miał 81 oceny i był lepszy niż Tocy, które miały po 94, 5. Także bramkarz jest zawsze w FIFA różny, aczkolwiek Gigio w poprzedniej FIFA dobrze sobie radził, dlatego umieściliśmy go w średnim składzie. Na prawej obronie dalej zostawiliśmy Bruno Peresa, więc nie ma co się wypowiadać, w najlepszym składzie będzie troszkę jeszcze lepsza karta tej obronie, a tutaj Bruno Peres jak dla mnie dalej sobie da radę w tym średnim składzie. No jeżeli chodzi o środek obrony, będzie troszkę zmieniony względem poprzedniego składu, bo mamy Manolasa, 83 oceny ogólnej, 82 tempo, 85 defa i 79 fizyczności. Tutaj sygnalizuje, że Manolas dalej jest świetnym obrońcą i dalej te strzały na 25 ma ocenione. Nie wiem, w każdej chwili ma 20 strzałów, nie wiem co ten Manolas im zrobił, że tak nisko mu strzały oceniają. Zawsze miał lepszą kartę, bo około 85 w ostatnich FIFach. Teraz troszkę spadło, ale tempo dalej jest utrzymane, dlatego Manolas tu świetnie sobie, myślę, poradzi. Jeżeli chodzi o lewą stronę obrony, ustawiliśmy tutaj Romagnoliego, 70 tempa, 70 driblingu, 85 defensywy i 78 fizyczności. No tutaj symbolizuje, że ta karta będzie mocno grywalna na środku obrony, jeżeli chodzi o początek gry z Ligi Włoskiej. Zobaczymy, jak to się ułoży, ale moim zdaniem Romagnoli może być dobrym wyborem Włoch, oczywiście z AC Milanu. Jego kolegą po lewej stronie będzie Theo Hernandez, 80 overalla, świetny sezon w Milanie w poprzednim sezonie. No jest bardzo ofensywnie usposobiony ten zawodnik, 92 tempa, 77 driblingu, 74 defensywy, 77 fizyczności, też wzrost niezły, około 1,80 m, więc Hernandez jak najbardziej sobie poradzi. Nie wiem, jak będzie z wywiązywaniem się w zadaniach defensywnych, natomiast no, trzeba brać pod uwagę, że Hernandez będzie uciekał troszkę do przodu, jednak jako lewy obrońca jest top, top tutaj, jeżeli chodzi o ligę włoską. Przechodzimy na defensywną pomoc, no coś chciałem zmienić, dlatego ustawiłem Barellę na defensywnej pomocy, żeby był taki, jak to zawsze mówię, na dwóch na defensywnym pomocniku, to żeby jeden był taki właśnie strict od zadań defensywnych, a Barella tutaj od zadań takich bardziej wyprowadzenia piłki i tak dalej. Mniejszy, gibszy, lepsze tutaj takie podanie będzie miał, takie crossy. Jest też szybszy, dlatego ten odbiór piłki nie będzie taką ścianą jak Rabiot, tylko bardziej właśnie szybki odbiór, szybkie odegranie, coś w ten sposób. Przed nimi daliśmy Radję Nainggolana, 71 tempa, 83 driblingu, 83 defensywy, 81 fizyczności, 80 strzałów i 80 podań. Bardzo dobra karta na ofensywną pomoc, może troszkę tempa brakuje, bo gdyby miał około 80, to już w ogóle byłby rewelacyjny na tą pozycję, ale tak może gdzieś tam troszkę tego tempa brakować, jednak na początku Radja jak najbardziej powinien dać radę. Jeżeli chodzi o prawą pomoc, tutaj mamy Hirvinga Lozano, poprzedni sezon troszkę słabszy, Wrócił, przyszedł z PSV do Napoli, nie poradził sobie, nie odnalazł się, może jeszcze tak powiem, w lidze włoskiej. Dopiero pod koniec coś tam zaczął grać, teraz na początku trochę więcej minut dostaje, także jest szansa, że dostanie jakieś informy, a jak może wiecie lub nie wiecie, Lozano w informie równa się bestia, także czekamy na jakiegoś pierwszego informa Hirvinga Lozano, Meksykanin, dobre tempo, dobry dribbling, jak zawsze dobry strzał. To właśnie wyróżniało malutkiego, można powiedzieć, ale jednak Hirvinga Lozano. Na lewej stronie mamy Gosensa, Niemca, 83 tempa, 77 dribbling, 77 defa, 80 fizyczności, 78 podanie i 74 strzały. Sygnalizuje, że ta karta może być tutaj dobra. Dostał na lewą pomoc kartę, więc fajnie tutaj będzie mógł być łączony w jakieś różne składy, w jakieś tam słyszałem 3-5-2 mają niektórzy testować i właśnie taka karta Gosens byłaby do tego dobra. Rejty ma high high, więc i w ataku, i w obronie będzie się dobrze widział, będzie się dobrze sprawdzał. Zobaczymy, jak będzie się nim grało, bo to jest pierwsza taka grywalna karta Gosensa. Jeżeli chodzi o atak, w średnim składzie umieściliśmy Driesa Mertensa. Nie ma co tutaj dużo mówić. Dries od lat jest świetnym zawodnikiem. 86 tempa, 89 driblingu, 82 strzały, 80 podań, 51 fizyczności. No, jest malutki, jest taki gibki, on jest bardziej przyjąć się, rozpędzić się, wejść na wolne pole, oddać strzał i to jest robota Mertensa. Jako potencjalne zmiany daliśmy Milinkowicza, Savicia, tylko lepszy tutaj za Barellę, Eriksena na SPO i w razie co Gervinho, jeżeli ktoś woli szybszego zawodnika na skrzydełko zamiast wolniejszego troszkę. No tutaj akurat daliśmy, że lewy 83 Gosens i że może Gervinho będzie lepszy, jeżeli będzie taki szybszy. I przechodzimy do najlepszego składu moim zdaniem z Serie A. Zaczynamy oczywiście od bramki, czyli Wojciech Szczęsny, mówią niektórzy komentatorzy cieśny, ale Wojtek Szczęsny, 1,95 m, więc wzrost bardzo podobny do Gigio. No, karta bardzo dobra w poprzedniej FIFA, zresztą w końcu Szczęsny był bardziej grywalny. Jeżeli ktoś miał skład z Ligi Włoskiej, to ten Szczęsny się zaczął dużo częściej pojawiać niż zwykle. Zobaczymy, jak to będzie w tej edycji, czy będzie grywalny, ale tutaj go umieszczamy na początek. Na prawej obronie mamy Cuadrado, 89 tempo, 87 driblingu, 64 fizyczności. No tutaj wiadomo, no, przeważnie Cuadrado był skrzydłowym, teraz szedł na prawą obronę i to może być lepsza zmiana dla tych, co lubią FIFA, bo mają dość w miarę dobrze grywalną kartę na prawej stronie obrony. Zobaczymy, jak się będzie spisywał, czy nie będzie za bardzo uciekał, bo tutaj po tej stronie mamy bardzo uciekających zawodników, no ale Hakimi jednak przyzwyczajony był do grania 3-5-2, dlatego ma taką bardziej ofensywnie usposobioną kartę. Jeżeli chodzi o środek obrony, mamy Delighta, 72 tempa, 85 defensywny, 84 fizyczności. Myślę, że będzie dobry, dobry wybór jako środkowy obrońca z Serie A.
Tym bardziej, że jego kolegą będzie Kalidou Koulibaly. 88 oceny, 75 tempa, 89 defa, 86 fizyczności. No jak zawsze karta Koulibaly'ego wygląda przepotężnie, jeżeli chodzi o FIFA. Ale czy się okaże taki przepotężny, zobaczymy na sam start gry. Moim zdaniem ta para stoperów będzie no chyba najlepsza z Ligi Włoskiej, ale jak to będzie, okaże się już w samej grze, bo czasem nie zawsze ocena ogólna, jak wiecie, sprawia, że karta jest bardzo grywalna. Jednakże tutaj chyba bym się bardziej zastanawiał do Delikta, bo Koulibaly gdzieś tam wydaje mi się, że w końcu będzie mocnym i dobrym punktem zespołu. Na lewej obronie mamy Alexa Sandro, zawodnika Juventusu. Od zawsze, no można powiedzieć, że od zawsze, bo to już kilka FIF, kiedy widzimy Sandro okolice 85-86 oceny ogólnej z bardzo dobrymi statystykami. No wiadomo, zacznie być grywalny po drugim, trzecim informie, ewentualnie po jakiejś karcie specjalnej, gdzie do tempu rośnie do około 90. Ale na taki początek, pierwsze FUT Champions, pierwsze w sensie takie, że pierwsze 2, 3, 4, 5 FUT Champions, Alex Sandro jak najbardziej będzie grywalny. No trzeba będzie powoli odnajdywać już po starcie gry jakieś dzikie bestie, które sobie właśnie radzą na takiej lewej obronie, prawej obronie, bo do tego też trzeba czasu. Ja też nagram może jakiś odcineczek już po obeznaniu jakie zawodników po prostu w jakichś draftach i tak dalej, który zawodnik według mnie jest najlepszy, żebym mógł wam takie rzeczy powiedzieć, bo być może nie zawsze to, co nam się wydaje, jest dobre i tak dalej, a też to są takie przewidywania znikąd, może nie znikąd, ale z poprzednich FIF wam tak doradzam co i jak, a różnie może być już w samej grze. Na defensywnej pomocy mamy Milinkowicza, Sawicza i Eriksena. Eriksen to nie jest defensywny pomocnik oczywiście, ale bardzo ciężko było mi wybrać. Zaraz pokażę na ławce moje potencjalne zmiany do tych wszystkich pozycji. Było mi ciężko wybrać, no dałem Eriksena ze względu na to, że ma dobre statystyki, nawet na defensywną pomoc, no może bez fizyczności, ale tutaj no, mój stary sposób się odzywa, że jeden zawodnik silniejszy, wyższy, drugi taki bardziej gibszy, szybszy troszkę, żeby szybciej odebrać piłkę, szybciej przetransportować, może zrobić jakiś sprint 20-30 metrów do przodu, zagrać dokładną piłkę. Dlatego wybrałem taką parę, a przed nimi dałem Paulo Dybale. Oczywiście jak zawsze wysoki overall 88, świetne statystyki, no wręcz można powiedzieć, że idealne, jeżeli chodzi o ofensywną pomoc. Ciężko się do czegoś doczepić. Paulo też zawsze robi mniej więcej robotę taką, jaką powinien na początek gry i zawsze sobie dobrze radzi, bo jednak ta ocena ogólna, no jakby nie mówić, robi robotę. Jeżeli chodzi o prawą pomoc, nowy nabytek Interu, Achraf Hakimi, Marokańczyk, 94 tempa, 82 dribbling, 76 fizyczności, 76 podań, 70 strzały, nawet strzały nie ma złe, tak 70, ale bardziej Hakimi jest, żeby szybko popędzić tą flanką, pociągnąć akcję, pociągnąć obrońców.
zrobić przewagę, wrzucić tę piłkę albo podać po ziemi do kogoś tutaj z tej trójki, czyli Dybala, Immobile, Costa, i żeby wykończyć akcję. Także Hakimi tutaj myślę, że będzie bardzo dobry. Dałem go tutaj w wersji już Ones to Watch, nie wiem, jak to się nawet nazywa dokładnie. Tak szczerze mówiąc zapomniałem, ale chyba tak i on będzie do trafienia dla tych, którzy kupili sobie lepszą wersję FIFA na początku. Na przykład jest, jeżeli chodzi o lewą stronę, mamy Douglasa Costę, 93 tempa, 90 driblingu, 59 fizyczności, 73 strzały i 79 podania. 84, no mniej teraz się zagrał za Sarriego, bo tak jak już wcześniej mówiłem, skrzydła u Sarriego nie istniały, bardziej grał środkiem, dlatego Costa był mniej wykorzystywany, bardziej wchodził z ławki, dlatego jego cena jest jaka jest, ale myślę, że tutaj na lewą stronę będzie najlepszym wyborem, jeżeli chodzi o włoską Serię A. Jak zawsze Douglas Costa ma swój motorek napędowy i szybki dribbling, że nawet nie trzeba nim za bardzo trikować, bo on balansem ciała potrafi minąć jeden do dwóch przeciwników, ma mocne uderzenie z lewą nogą, jak i dobre dośrodkowanie, więc zobaczymy, co Douglas Costa pokaże w tej edycji gry. A wszystko w tym składzie ma zamykać nie kto inny jak Ciro Immobile. 87 oceny ogólnej, 84 tempa, 88 strzały, 83 driblingu, 77 fizyczności. Umie się zastawić, umie dobrze rozegrać, nawet na plecach dobrze grać z obrońcami. Świetne wykończenie i to oczywiście symbolizuje króla strzelców poprzedniej edycji Serie A, poprzedniego sezonu, możemy też tak powiedzieć. Także Immobile tutaj świetnie sobie poradzi na początku. A czemu na początku? No bo wiadomo, że król jest tylko jeden. To są potencjalne zmiany do tego składu. Oczywiście Cristiano Ronaldo, nie umieściłem go w pierwszym składzie tylko dlatego, że po prostu będzie bardzo drogi i dużą, dużą większość nie będzie go stać, żeby sprowadzić go już na pierwsze FUT Champions, dlatego dałem na ławce, bo oczywiście Ronaldo jest najlepszym tutaj wyborem na atak. No ma wszystkie statystyki idealne. Jest wysoki, silny, fizyczny, z dobrym tempem, dobry dribbling, no czego chcieć więcej. Ronaldo jest oczywiście tutaj numerem 1 na atak, ale tak jak powiedziałem wcześniej, Mertens, Immobile będzie dużo lepszy na początek ze względu na cenę. Tylko i wyłącznie, jeżeli będziecie dysponować dużo większą gotówką, no to inwestycja w Ronaldo jest jak najbardziej pewna. Mertens jest też na zmianę, już wcześniej mówiłem o nim coś. Insigne mamy na lewą pomoc w razie, jeżeli ktoś by wolał zamiast Douglasa Costy. No ja polecam bardziej Douglasa chyba, bo Insigne jest taki zbyt drobny, ma 44 fizyczności, mniej taki jest zrywny, nie potrafi się zerwać dobrze. No co ma lepsze, ma podania lepsze i strzały. No po prostu Lorenzo Insigne trzeba umieć grać, bo to nie jest zawodnik, który jest prosty do opanowania, od razu mogę powiedzieć, bo jemu łatwo zabierać piłki i tak dalej. Mamy też Lozano na prawą pomoc w razie co, jeżeli komuś by się lepiej grał zamiast Hakimim. Mamy też Luisa Alberto na ofensywną pomoc lub na defensywę za Eriksena, to już zależy, jak będziecie woleć. Mamy też Giacomo Bonaventurę, Bruno Peresza na prawą obronę, na lewą Hernandeza za Sandro, Manolasza na środek obrony, no i Giorgio Chielliniego, który no wrócił po ciężkiej kontuzji, cały praktycznie sezon zmarnowany, wrócił, ocenę ogólną dalej zachował. My jednak postawiliśmy na De Ligta ze względu na taką gibkość, lepszy dribbling i lepsze tempo, aczkolwiek Chiellini to Chiellini, zawsze coś tam wnosi do zespołu. Zobaczymy, jak to będzie zresztą wyglądało po samym openingu gry, który już bardzo, bardzo blisko, już pierwsze nagrywki. Tym oto sposobem dokończamy nasz odcinek o Serie A. Jest to czwarty z pięciu, więc spodziewajcie się jeszcze odcinka już pewnie jutro z Ligi Francuskiej, żeby przed samym startem gry mieć wszystkie te składy już skończone, a następne materiały już po tej lidze francuskiej będą już z samej gry. Także ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam na kolejne materiały, kolejne live'y i widzimy się już niebawem, bardzo niebawem zresztą. Zresztą wiecie, że ja jestem dość często ostatnio i to się na razie przez na pewno październik nie zmieni, a co będzie później, to się zobaczy, bo nie będziemy się martwić na przyszłość. Trzymajcie się, miłego popołudnia, miłego wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Na razie.